Czy w najbliższych tygodniach giełdy światowe znów będą biły historyczne rekordy? O tym będę rozmawiał z panem Maciejem Leściorzem, ekspertem C M C Markets. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozpoczął się sezon ogłaszania wyników finansowych przez najważniejsze spółki świata. Co obecnie napędza, nakręca amerykański rynek?
Oczywiście te wyniki, one też będą brane pod uwagę przez rynek, ale przede wszystkim tutaj można by się cofnąć o kilka kwartałów i dojść do tego, czym tak naprawdę żyły rynki w ostatnim czasie. Otóż od marca dwa tysiące dwudziestego roku, na dobrą sprawę, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, ale również globalnie, rynki były trochę na takich sterydach. Wspomagały je pakiety pomocowe, wspomagały je działania, między innymi rezerwy federalne w Stanach Zjednoczonych, czyli ten kurek, który został okręcony, kurek, który, dzięki którym kapitał napływał na rynek, powodował bardzo silne wzrosty i tak naprawdę w tym momencie wydawałoby się, że część już tych pakietów rynek ma za sobą, zostały one częściowo wygaszone i oto niedawno na, na horyzoncie pojawiła się kolejna tak naprawdę tego typu, kolejne tego typu działanie, mianowicie za sprawą Joe Bidena został uruchomiony nowy, czy będzie uruchomiony, tak, została zapowiedziana, został zapowiedziany pakiet fiskalny o wartości jeden przecinek dziewięć dziesiątych biliona dolarów. Także tutaj w tym
Czyli tysiąc czterysta dolarów na konsumenta, tak? Czeki, czeki Bidena tak zwane.
Tak, i to jest ten czynnik, który w tym momencie tak naprawdę widzą inwestorzy, tak, że mają przed oczami te wypłaty dla gospodarstw domowych, one będą siłą rzeczy trafiały pośrednio również na giełdę, dzięki temu również przez długi czas zapewnione mają lepsze wyniki spółki, które są na tych giełdach notowane, także to jest ten czynnik, który dość mocno będzie w najbliższym czasie właśnie tym paliwem dla, dla rynków na, w Stanach Zjednoczonych.
Czyli najbardziej prawdopodobny scenariusz to jest dalszy wzrost kursu akcji, jak rozumiem.
Tak, zgadza się, w, pomimo że można było tak naprawdę już od dłuższego czasu oczekiwać korekty, no ta korekta nie nadchodziła. No w tym momencie mamy faktycznie tutaj wspomniane na początku sezon wyników, on już trwa i mamy tak naprawdę sytuację podobną do tej, która miała miejsce w trzecim kwartale, mianowicie wówczas wyniki spółek bardzo mocno przebiły oczekiwania analityków. Ten konsensus rynkowy został w zdecydowanej większości pokonany, w osiemdziesięciu procentach wyniki były lepsze niż, niż oczekiwania, także to mocno wpływało na rynek. No i teraz można spodziewać się podobnej sytuacji. Dość tak naprawdę te oczekiwania nie są wygórowane, więc jeżeli będą się pojawiały rozbieżności, to może być ten czynnik, który będzie rynek napędzał.
Czyli korekta wydaje się, jeżeli dobrze rozumiem, nieunikniona. Pozostaje pytaniem, czy ona będzie głęboka, czy też płytka, tak?
Tak i kiedy nastąpi, bo tutaj mamy do czynienia z najsilniejszym kryzysem gospodarczym od dekad, no ale dzięki temu kapitałowi, który na rynek napływa, te skutki są niwelowane i to jest ten czynnik, który przeciąga tą nieuchronną korektę w czasie i tak naprawdę kiedy ona nastąpi, bardzo, bardzo ciężko powiedzieć.
Kiedy nastąpi?
Już mamy w tym momencie do czynienia z najdłuższą hossą w historii amerykańskiej giełdy, a może być ona jeszcze dłuższa właśnie dzięki tym czynnikom.
Czy bardzo dobre nastroje na Wall Street przeniosą się na warszawski parkiet? Czy też przeniosą się jedynie w sferze psychologii, czy w sposób bardziej wymierny można coś prognozować?
Żeby na rynku polskim, nie tylko polskim, ale generalnie na rynkach wschodzących działało się dobrze, no muszą być pozytywne nastroje globalne. Także to jest pierwszy czynnik, który sprzyja tego typu inwestycjom właśnie w bardziej ryzykowne aktywa. Natomiast z drugiej strony one nie mogą być zbyt pozytywne, czyli tak naprawdę taka optymalna sytuacja dla warszawskiego parkietu to sytuacja, w której dochodzi do delikatnego ochłodzenia nastrojów, nie paniki, ale delikatnego ochłodzenia nastrojów w Stanach Zjednoczonych ze względu właśnie na to potencjalne przewartościowanie w tym momencie spółek amerykańskich i jednocześnie zauważenie niedowartościowania spółek w Europie, w krajach takich jak Polska właśnie na rynkach wschodzących, no wówczas jest szansa, że ten kapitał tutaj napłynie i zresztą od początku tego roku tego typu sygnały już są obserwowane, więc wydaje mi się, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok może być dość pozytywnym rokiem dla warszawskiej giełdy, dla warszawskiego parkietu właśnie ze względu na ten napływ kapitału z zagranicy.
Czy na giełdach nastawienia spekulacyjne będą się w takim razie nasilać? No, zajmowanie pozy- krótkich pozycji jest w tej chwili preferowane chyba przez inwestorów, stąd takie wzrosty niektórych spółek.
Czyli jeżeli chodzi o tę krótką sprzedaż, to faktycznie pojawiały się sygnały na niektórych spółkach, no choćby tutaj C D Projekt ostatnio był taką spółką, na której faktycznie sporo się mówiło o tym tak zwanym shortowaniu, natomiast musimy pamiętać o tym, że za pozycjami krótkimi może się kryć nie tylko czysta spekulacja i nastawienie względem spadków, ale również zabezpieczanie pozycji przez instytucje finansowe, bo to, co widzimy w rejestrze krótkiej sprzedaży wymagane przez K N F, no to jest jedynie tak naprawdę skrawek tej naszej wiedzy i nie wiemy dokładnie, co te instytucje, jakie mają plany.
Ale patrząc szeroko, wiele branż, które w ostatnim czasie ucierpiały w wyniku pandemii, teraz może się odradzać, także wydaje mi się, że ci spekulanci, którzy będą właśnie próbowali wbrew trendowi otwierać pozycje krótkie, mogą sporo ryzykować. Zresztą przykłady nawet już ze stycznia pokazały, że tak zwany short squeeze, czyli właśnie wyciskanie, tak dosłownie tłumacząc to, pozycji krótkich i realizacja stop lossów w przypadku wzrostów, no, może się kończyć bardzo negatywnie dla inwestora takiego spekulacyjnego.
O tym, czy w najbliższych tygodniach na światowych giełdach będą bite historyczne rekordy, rozmawiałem z panem Maciejem Leściorzem, ekspertem C M C Markets. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.